Ogród Marzeń, witam serdecznie. Dzisiaj chciałabym przedstawić dziewięć bylin, które bardzo dobrze rosną w naszym ogrodzie. Są to byliny, które długo kwitną, takie, które też powtarzają kwitnienie, bo ja takie lubię. I przede wszystkim są to też rośliny mało wymagające i miododajne, na to właśnie zwracam uwagę. Na pierwszy ogień idzie szałwia omszona. Szałwie, gdy pierwszy raz kwitnie, przytnie się ją nisko przy ziemi. Ona bardzo pięknie, dosyć szybko odrasta, zakwita po raz drugi, teraz widać ten efekt. Gdy przekwitnie, przycina się ją i ona jeszcze po raz trzeci potrafi zakwitnąć. Ja troszeczkę, po raz pierwszy zresztą zastosowałam ten sposób, aby ją przyciąć nisko przy ziemi. Do tej pory zawsze ścinałam tylko kwiatostany. I muszę powiedzieć tak, efekt jest naprawdę bardzo dobry, znakomity, tylko najbardziej martwi mnie to, że gdy ścinam po raz pierwszy nisko przy ziemi, zanim ona dosyć szybko odrasta, ale jednak zanim odrośnie, zostaje mi tutaj puste miejsce. Ja mam bardzo długi rząd, jeżeli ktoś ma wśród innych bylin, to tego tak nie widać, bo te byliny się wzajemnie zakrywają. U mnie widać i naprawdę jest to super pomysł, aby ją niziutko przycinać, tylko muszę pomyśleć, co zrobić, żeby to miejsce chociaż przez chwileczkę zakryć, żeby ono nie było takie puste. Nie można oczywiście nic posadzić, absolutnie. Nie, może jakieś donice, nie wiem, ale tych donic mam już dużo. Jeżeli tutaj położę donicę, no to ta ziemia też się ubije, a mam przecież narcyzy i krokusy, więc też nie chciałabym, żeby ziemia zrobiła się twarda jak kamień. Ale muszę coś pomyśleć, na pewno jest to bardzo dobry sposób. Widać, jak pięknie teraz szałwia odrosła, nie pokłada się. Różnica jest taka, do tej pory jak ścinałam tylko kwiatostany, to szałwia podczas jakby deszczu, wiatru, czy w ogóle ze starości, można tak powiedzieć, trochę się pokładała i od spodu robiła się brązowa, brzydka. Gdy się nisko ścina przy ziemi, odrasta fantastycznie. Naprawdę liście są przepiękne, zielone, zdrowe, no i bardzo ładnie wygląda. Nie wiem, no będę musiała się bardzo poważnie zastanowić, co z tym zrobić. Drugą byliną, którą mogę polecić z naszego ogrodu, która bardzo długo kwitnie, jest też niewymagająca, rośnie tutaj przy guzikowcu zachodnim. Guzikowiec wymaga bardziej podlewania, więc ja tutaj to miejsce podlewam. To jest zawilec japoński o różowych kwiatach. Roślina przepiękna, kwiaty śliczne, bardzo długo kwitnie. I jest to też roślina, która w zasadzie nie choruje, odporna na szkodniki. I takie właśnie rośliny myślę, że są godne polecenia w ogrodzie, ponieważ one są i są. Nie są takie, że sadzimy, rośnie rok, dwa, trzy, a później znika i nie ma. One z każdym rokiem tutaj są, coraz jest ich więcej, coraz większe są i nie giną, są.
Trzecia bylina z naszego ogrodu, godna polecenia, to przetacznik kłosowy. Tu jest przetacznik, który kwitnie na niebiesko, on już przekwitł, ma srebrzysto-zielone liście. Te liście są zimozielone, czyli przez całą zimę jest tutaj właśnie tak srebrzyście. Mam też drugą odmianę przetacznika kłosowego, Weronika o kwiatach różowych i ciemnozielonych liściach. Ten przetacznik chyba jeszcze kwitnie. Jeżeli dojdziemy do końca ogrodu, to Państwu pokażę. I myślę, że to też bardzo wartościowa roślinka, czy na skalniaki, czy gdzieś na obrzeża, bo bardzo ładnie się płoży, rozrasta, nie choruje i z suszą radzi sobie świetnie. Czwarta bylina, krzewinka godna polecenia, to lawenda, która też bardzo dobrze sobie u nas w ogrodzie radzi, nie przemarza. Jeżeli chodzi o suszę, jest dosyć odporna, też tutaj nie podlewam i radzi sobie bardzo dobrze. W tym roku przycinam ją równo, nie na kształt francuskich jeżyków, tylko równiutko. Bardzo pięknie kwitła i teraz widzę, już pojawiły się kolejne pąki kwiatowe i myślę, że znowu będzie kwitła na fioletowo. Roślina miododajna, roślina pachnąca, roślina do wykorzystania w kuchni i w kosmetyce. Rośliny numer pięć, które ja bardzo lubię, uwielbiam i polecam, to są floksy. One wciąż tutaj bardzo ładnie kwitną. One lubią czasem zachorować na mączniaka prawdziwego czy rzekomego i będą wymagały też troszeczkę podlewania, gdy jest sucho. Wymagają przycinania kwiatostanów, ale to już wszystkie rośliny wymagają. Gdy przykwitną, warto przyciąć albo zostawić na nasiona. Nie wiem, ponieważ nie udało mi się dotąd, żeby się skrzyżowały, żeby powstały bardzo ciekawe y, kolory. Na razie mam takie, jakie kupiłam i widzę, że nie zmieniają, ale cudownie słodko pachną. Tam jest bardzo ciekawa odmiana o dwukolorowych liściach, biało-zielonych i różowych kwiatach. Ona tak bardzo powoli rośnie. Też ją przekopałam z innego miejsca, bo kiedyś było tam słonecznie, potem zrobiło się bardziej cieniście, no i floksy musiały być przeniesione na miejsce bardziej słoneczne. To też bardzo piękne rośliny, które długo kwitną, no i cały czas ach, cudownie pachną. I kolejne pięknotki naszego ogrodu, rudbekia, rudbekia, która bardzo długo kwitnie. To jest rudbekia miniaturowa, doskonała na obrzeża, też bardzo dobrze radzi sobie, gdy jest susza. Przepięknie kwitnie, zawsze obficie. Tutaj posadziłam je w ubiegłym roku, ponieważ przeniosłam je z innego miejsca. Podzieliłam na kilka kęp, no i wyrosły mi cztery kępy, miałam tam jeszcze jedną, ona jest, ale ona właśnie jakoś tak nie za bardzo rośnie, natomiast te widocznie może była jakaś słabsza kępa, natomiast te rosną znakomicie, przepięknie, miododajne, I bardzo rozjaśniające ogród, zwłaszcza gdy jest taki dzień ciemny, pochmurny, gdy w ogrodzie robi się już zielono, to właśnie rudbekie są tymi słoneczkami, które rozjaśniają nasze ogrody. Mimi też rozjaśnia. Kolejne piękne słoneczka w naszym ogrodzie. Rudbekia wysoka, przepiękna roślina, bylina wieloletnia, też niechorująca. Rośnie tutaj. Kiedyś była winorośl, ale win-, winorośl likwidowaliśmy, bo ptaki częściej jadły owoce niż my. Posadziłam róże, są w donicach koleusy, no i oczywiście te śliczne byliny wieloletnie, rudbekie, one też bardzo łatwo się rozrastają i dosyć szybko. I tak jak mówiłam, przy miniaturowych bardzo pięknie rozjaśniają ogród. Ja uwielbiam kolor niebieski i żółty. Daje tyle radości, tyle wdzięku, tyle lekkości w ogrodzie. Dlatego bardzo chętnie właśnie sadzę takie rośliny, które są miododajne, niewymagające i długo kwitną. W Alei Różanej kwitną ostatnie róże i ostatnie liliowce. Przepiękne, to kolejna bylina, która też długo kwitnie, chociaż kwiaty są kwiatami jednego dnia. To na jednym pędzie kwiatowym jest kilka, nawet kilkanaście, kilkadziesiąt, zależy pąków kwiatowych, dlatego kwitnienie trwa bardzo długo i zdarza się, że jeszcze jesienią roślina wypuszcza pędy z kwiatostanami i znowu zakwitnie. Ale liliowce są troszeczkę wymagające, kochają słońce, ale i kochają wilgotną ziemię. Gdy jest sucho, trzeba je podlewać. I mają, można powiedzieć, taki jeden troszeczkę, no, defekt. Otóż gdy przekwitną, to trzeba bardzo szybko ścinać kwiatostany, chyba że ktoś sobie zostawia na nasiona, to tak, można zostawić, ale wówczas zamierają im liście, robią się żółte, brzydkie. I co można z nimi zrobić? Są dwa sposoby. Jeden sposób, najprostszy, najszybszy, podobnie zresztą jak na samym początku przedstawiona szałwia omszona. Ściąć nisko przy ziemi, tak około dziesięć centymetrów. One bardzo szybko, wręcz błyskawicznie wypuszczą nowe liście. Będą piękne, zielone do późnej jesieni. Oczywiście wiosną też trzeba będzie te liście ściąć, ale jeżeli chcemy mieć ładny, zadbany ogród, to będziemy mieć ładne liście. Drugi sposób jest taki, że trzeba chodzić i systematycznie te brzydkie, żółte liście usuwać. Jaki sposób ja wybrałam? Do tej pory usuwałam liście. Teraz przyjęłam od kilku lat taki mieszany sposób, czyli część liliowców między liliowcami przycinam nisko, a część zostawiam i chodzę, usuwam te liście.
Nie mogę też postąpić tak, aby tutaj wszystkie te liście usunąć, ponieważ mamy ponad pięćset odmian, a sztuk znacznie więcej, bo są posadzone w takich rzędach, jest bardzo dużo. Gdybym ja chciała wszystko tutaj niziutko przyciąć przy ziemi, no byłyby strasznie łyse miejsca. A na to też nie mogę sobie jednak pozwolić, bo jak zwiedzający będą oglądać taki ogród? Przyjdą, ro-, robią pierwsze wrażenie jest takie, że patrzymy na rośliny, na kolory. A jednak jak nie będzie tutaj tych liści, to co? Oni nie zrozumieją, że roślina właśnie takim rytmem swoim żyje, że trzeba ją wyciąć, że jest pusto. Oni przyjeżdżają, żeby zobaczyć rośliny kwitnące, różne krzewy i tak dalej. I muszę im to pokazać, to musi być, więc się nie da, więc staram się tak częściowo. Tam, gdzie wyrywam, już ze środka widać bardzo szybko właśnie wypuszczają piękne, zdrowe liście. Ale jeśli Państwo macie swój ogród dla siebie, więc jak najbardziej można liliowce niziutko przyciąć dziesięć centymetrów przy ziemi, bardzo ładnie Wam odrosną i znowu będą piękne, zielone do późnej, późnej jesieni. Przecudne kwiaty, przecudna uroda, żaden się nie powtarza i myślę, że pomimo tego warto mieć jednak liliowce w ogrodzie. Ale warto też mieć inne rośliny. Liliowce też są roślinami miododajnymi, pszczoły, inne owady je bardzo uwielbiają. Cały czas tutaj są na kwiatach, no teraz tych kwiatów troszkę mniej, ale i tak biją się jeszcze o te kwiaty. Kocimiętka. Kocimiętka to jest bylina rewelacja. Wiosną, tak jak wszystkie inne byliny, liście ścinam niziusieńko przy ziemi. Później absolutnie nie muszę przycinać ani wycinać żadnych kwiatostanów. Owszem, czasem, gdy któryś przekwitnie i brzydko wygląda, to rzeczywiście wycinam, ale tak naprawdę tego nie robię. Dlaczego? Dlatego, że jest to bylina, która cały czas kwitnie nieprzerwanie. Tutaj są kwiaty, które kwitną, tutaj są pąki kwiatowe, więc ja nie widzę żadnego powodu, aby kocimiętkę przycinać, żeby ona ponownie zakwitła. Ona po prostu kwitnie od maja do mrozów cały czas i nie wiem, czy kamera tutaj pokaże, czy to widać, ile jest tutaj pszczół. Jest fantastyczna, świetnie znosi suszę. Mogę powiedzieć, że nie chorująca, szkodniki też nie atakują, miododajna, bo bez przerwy tutaj pszczoły krążą i przepięknie wygląda, bo ten fioletowy kolor na tle jej liści takich srebrzysto-zielonych też wygląda bardzo ładnie. Myślę, że kocimiętka jest też bardzo wartościową byliną i kto lubi takie ogrody Kolorowe, kwitnące, bujne, a chciałby im poświęcić troszkę mniej czasu albo nie może, to właśnie kocimiętka jest jedną z tych, która na pewno sprawdzi się w ogrodzie. Sam fakt długiego kwitnienia od maja do mrozów, no nie da się tutaj zaprzeczyć. Jest po prostu przepięknie i jeszcze pachnie. Nie wiem, może nie każdy lubi ten zapach, ale jest taki delikatny, ziołowy, bardzo przyjemny. Ja nawet nie chcę tutaj za bardzo tak ruszać, bo ale spróbuję. A pszczółki są i zaraz będą mnie żądliły, ależ pachnie. To jest coś niesamowitego. Ogród to powinny być, proszę Państwa, nie tylko kwiaty, krzewy, kolory, ale i też zapachy. To wszystko musi się z sobą łączyć. Musi to być ogród, który jak najdłużej kwitnie, żeby były to rośliny miododajne, w miarę odporne, żebyśmy mieli też tego czasu troszeczkę dla siebie, bo przecież na przykład jeżeli jest sucho, no nie każdy ma tyle wody, żeby podlewać, a woda z wodociągu kosztuje. My mamy tutaj ogromne zapasy wody, ponieważ wiedzieliśmy z każdym rokiem, jak ta sytuacja tutaj wygląda i zdaliśmy sobie sprawę, że jeżeli chcemy mieć kwiaty i ogród, to musimy mieć wodę deszczową. Nie ma innej możliwości, aby tutaj skądś była inna woda. Z wodociągu byłoby to zupełnie nieopłacalne, a więc pozostaje tylko zbieranie deszczówki. Zainwestowaliśmy i tak w zasadzie każdy budynek otrzymał zbiorniki na deszczówkę. Została jeszcze altanka, ale już nawet wczoraj rozmawialiśmy sobie z mężem, że trzeba będzie altance też podarować zbiorniki na deszczówkę, bo jak się okazuje, tej wody potrzeba i potrzeba. Potrzeby są naprawdę ogromne i to nie tylko tak, że od wiosny do jesieni, ale zimą też. Zimą też podlewam ogród, bo jest bardzo mało śniegu, prawie wcale nie ma. Lata, zimy są suche, więc ogród trzeba nawadniać, żeby on wiosną miał piękny start, musi mieć wodę. Nie ma ogrodu bez słońca, bez wody i bez nawozu. Ostatnia bylina na pożegnanie, takie kłącze właściwie, szczypiorek czosnkowy. Ja mam długi, bardzo długi tutaj y, rząd liliowców, one już przekwitły, więc brakowało mi kwiatów, ponieważ chcę, żeby coś było do mrozu. Dlatego posadziłam szczypiorek czosnkowy, on się absolutnie nie wysiewa. Jest to roślina miododajna, białe, piękne kule. Jest to roślina, która się rozrasta i ślicznie wygląda. Przede wszystkim to jest też roślina jadalna. Można ją jak najbardziej wykorzystać w kuchni. I liście, i kwiaty. Więc jeśli ktoś lubi zapach, jaki zapach i smak? Szczypiorek czosnkowy, czyli i szczypiorek, I czosnek. Dokładnie te dwa smaki. Coś takiego jak agresto porzeczka. Kiedyś wiosną Państwu też to pokazywałam i tłumaczyłam. I myślę, że chociaż białych kwiatów ja za bardzo nie lubię, to jednak tutaj te białe kwiaty myślę, że będą właśnie taką ozdobą rabaty. Co jeszcze sadzę na liliowcach, to już jednoroczne rośliny, werbeny. Testuję z werbenami, ponieważ koniecznie chciałabym, żeby tutaj były jednak przepięknie kwitnące łany kwiatów. Liście zielone są ładne liliowców, no teraz może nie wszystkie, ponieważ tak jak wcześniej powiedziałam, roślina ma niestety naturalną cechę starzenia się i liście robią się brzydkie, żółte, trzeba je wyrywać. I właśnie dlatego posadziłam szczypiorek czosnkowy, żeby tutaj to miejsce zrobiło się bardziej atrakcyjne. A ja dziękuję bardzo, że oglądacie moje filmy. Do zobaczenia.